Cześć, miło Was zobaczyć w moim kolejnym odcinku. Dzisiaj poruszymy sobie temat interfejsu diagnostycznego O B D oraz podgrzewania akumulatorów przed wyjazdem. Pierwsza rzecz, czyli interfejs diagnostyczny, pozwala nam połączyć nasz telefon komórkowy z samochodem i dowiedzieć się o nim więcej. To, czego ja najbardziej potrzebuję w przypadku korzystania z samochodu elektrycznego, to przede wszystkim jego napięcia, czyli napięcia celi, co Wam pewnie nie będzie do, do szczęścia potrzebne, oraz dodatkowo aktualna temperatura pakietu, aktualna temperatura akumulatorów. To jest ważne, żeby być świadomym, aby przed odjazdem odpowiednio podgrzewać swoje akumulatory, zwiększać ich temperaturę, żeby nie musiały się podgrzewać w trakcie jazdy. I to odbywa się zimą, przede wszystkim taką zimą z niskimi temperaturami rzędu zera, minus pięciu stopni. I w drugą stronę, w momencie, kiedy będzie bardzo gorąco, kiedy ten pakiet będzie uzyskiwał temperatury większe niż trzydzieści, trzydzieści stopni, być świadomym, kiedy to chłodzenie się odbywa i pilnować tego, żeby nasz samochód w te chłodne dni i w te ciepłe dni był podłączony do zasilania. Ja posiadam właśnie taki interfejs O B D. Każdy z Was na pewno może zakupić inny, nie ma w tym absolutnie żadnego, żadnej różnicy. Wiadomo, że występują też urządzenia bardziej zaawansowane, takie typowo wykorzystywane przez, przez warsztaty. Natomiast nam spokojnie wystarczy najprostszy rodzaj interfejsu. On pokaże Wam te najważniejsze dla Was informacje. Następnie warto zainstalować w naszym sklepie Android albo sklepie Apple'a, zainstalować aplikację, która pozwoli nam połączyć ten interfejs z naszym telefonem komórkowym. Na przykładzie CarScannera, który pokazuje nam dane na żywo oraz aktualnie wszystkie czujniki, będę pokazywał dzisiaj, jak łączę samochód Opel Ampera z moim telefonem komórkowym. Każdy samochód ma wpięcie naszego interfejsu O B D w innym miejscu, więc warto na pewno przed podłączeniem zajrzeć do instrukcji obsługi, zajrzeć do jakichś filmików w internecie, gdzie znajduje się wtyczka do połączenia z interfejsem O B D. Wkładamy nasz interfejs i widać, że zaświeciła się pierwsza czerwona dioda, która informuje nas o tym, że jest, mamy zasilanie. A następnie to, co musimy zrobić, to wystarczy wcisnąć połącz. Wcześniej oczywiście ustawiłem profil w tej aplikacji po to, żeby aplikacja wiedziała, jaki samochód posiadam, jaki rodzaj komunikacji tutaj występuje. Widzimy, że z uwagi na niską temperaturę akumulatorów, która aktualnie wynosi osiem, dziewięć, dziesięć stopni, natychmiast uruchomiło się podgrzewanie baterii, które w tym samochodzie będzie podgrzewało baterię aż do uzyskania temperatury celi piętnastu stopni. Tutaj aktualne temperatury wynoszą teraz między dziewięć a dwanaście stopni. Widać również, że powoli zaczyna nam wzrastać temperatura płynu chłodniczego, która również tutaj jest monitorowana i która aktualnie wynosi szesnaście stopni, natomiast tutaj w tym samochodzie może przy takiej temperaturze jak teraz dojść nawet do dwudziestu ośmiu stopni, między innymi po to, żeby podgrzewać ten baterię w tym samochodzie. Tak jak widzicie, samochód zupełnie nie informuje użytkownika o tym, że akumulator jest podgrzewany. Akurat mówię tutaj przede wszystkim o modelu Opel Ampera E, którego jestem właścicielem.
A w tym czasie akumulator podgrzał się i aktualna moc grzałki podgrzewającej baterię wynosi już tylko tysiąc czterysta watów. Widzimy, że ten płyn chłodniczy ma temperaturę dwudziestu ośmiu stopni, więc na pewno jest to już większa temperatura niż temperatura akumulatorów. I podniosły się temperatury akumulatorów celi o około trzy, nawet cztery stopnie, więc widać, że po piętnastu minutach wzrost wynosi tylko kilka stopni, dlatego zdecydowanie do zwiększenia temperatury potrzeba przynajmniej dwudziestu, dwudziestu kilku minut.
Dzięki serdeczne za ten odcinek. Mam ogromną nadzieję, że pomogłem wszystkim tym, którzy boją się zakupu samochodu elektrycznego lub tym, którzy ją, już są jego właścicielami i chcą więcej się o nim dowiedzieć, chcą być bardziej świadomi, świadomi jego obsługi. Mam nadzieję, że w kolejnych odcinkach pomogę Wam więcej. Zachęcam do zadawania pytań, no i zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Wszystkiego dobrego, no i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.